Wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, jak to jest z, z tym koronawirusem? W końcu jest w odwrocie, czy nie jest? Bo jeszcze trzy tygodnie temu, a więc przed pandemią, przed, przed wyborami, minister, premier Morawiecki, muszę się obudzić, <laughs> niech mnie pan pobudzi. Premier Morawiecki mówił, że wirus jest w odwrocie, że nie trzeba się go w ogóle bać i mówił to takim entuzjastycznym tonem.
Dobrze, staram się.
A dzisiaj w wywiadzie dla tygodnika Sieci mówi, że jest kompletnie odwrotnie, że koronawirus się nie skończył, że kryzys dopiero się zaczyna i że to jak sobie radziliśmy nas uśpiło i że teraz zaspać nie wolno. Co to znaczy, jak rozumieć te słowa?
No, przede wszystkim warto tutaj obudować te, te cytaty odrobiną danych i takiego kontekstu. Pan premier Morawiecki mówił o sytuacji, która miała miejsce na początku w połowie lipca i rzeczywiście było tak, jak mówił pan premier, czyli że na początku czerwca średnio dziennie mieliśmy około czterystu pięćdziesięciu przypadków. Później to systematycznie spadało, aby mniej więcej w połowie lipca osiągnąć dziennie około dwieście pięćdziesiąt przypadków, czyli te słowa o tym, że w momencie, w którym to, te słowa padały, ten wirus rzeczywiście był w odwrocie, były prawdziwe. I ponadto pan premier Morawiecki wskazywał, że jak pójście na wybory, i tu warto zawsze dodawać drugą część tego zdania, jest bezpieczne, ponieważ te wybory zostały zabezpieczone. Zostały zabezpieczone przez samorządy wspólnie z Ministerstwem Zdrowia, które zapewniło dostawy płynów do dezynfekcji, masek, przyłbic dla członków komisji, wszystkiego, co było niezbędne do tego, aby rzeczywiście te wybory odbyły się bezpiecznie. Natomiast ten wywiad w tygodniku Sieci, który pani redaktor przytacza, wydaje mi się, że ta wypowiedź dotyczy kontekstu międzynarodowego, czyli tej sytuacji na całym świecie. Jeżeli rzeczywiście patrzymy na inne kraje, na to, co się dzieje na świecie, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii, też w niektórych krajach europejskich, na przykład w Hiszpanii tych zakażeń jest dziennie ponad dwa tysiące średnio w ostatnich dniach, no to rzeczywiście można wskazać, że tam wciąż ten wirus jest obecny, a kryzys, o którym mówi pan premier Morawiecki, to jest kryzys gospodarczy w innych krajach świata, no ale ponieważ gospodarki naszych krajów są połączone w dobie globalizacji, to trzeba się spodziewać, że ten kryzys może także mieć wpływ na Polskę. No i zakładam, że do tego, aby sobie z tym sprawnie radzić, pan premier Morawiecki wzywa.
No dobrze, ale czy pana zdaniem to jest odpowiedzialne ze strony premiera, żeby mówić w ten sposób, wypowiadać i to dość entuzjastycznym tonem słowa, że koronawirusa już się nie należy bać, że jest w odwrocie, bo to usypia też taką społeczną czujność, wie pan, my komuś musimy jednak zawierzyć. No i dzisiaj mamy to, co mamy.
Ale panie redaktor, no właśnie, co mamy? Sytuacja, którą dzisiaj mamy, wygląda w ten sposób, że w siedmiu na, siedmiu na szesnaście województw nie ma żadnego powiatu, gdzie liczba aktywnych przypadków przekracza dziesięć na dziesięć tysięcy mieszkańców. W województwie śląskim, gdzie takich powiatów jest najwięcej, jest ich osiem spośród wszystkich trzydziestu sześciu w województwie i wynik ten jest rezultatem przede wszystkim szeroko zakrojonych badań przesiewowych wśród górników i ich rodzin, czyli czegoś, co jest bardziej prewencją niż skutkiem tego, o czym mówimy. A trzecią kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest to, że faktycznie widzimy potrzebę wprowadzenia pewnych zmian legislacyjnych, które pozwolą nam jeszcze skuteczniej przeciwdziałać temu, co teraz widzimy, ponieważ ja się zgadzam z tym, że to nie jest dobrze, jeżeli te zasady nie są przestrzegane. Natomiast ja bym absolutnie nie łączył tego ze słowami premiera, bo czym innym jest pójście na wybory, gdzie wchodzimy do zabezpieczonego lokalu wyborczego i wychodzimy z niego tak szybko, jak to jest możliwe, a czym innym jest nieprzestrzeganie tych zasad w miejscach publicznych, w miejscach, gdzie się gromadzi znacznie więcej osób niż w lokalach wyborczych. Dlatego chcielibyśmy wprowadzić między innymi zmiany, które pozwalają na regionalizację. Tak jak już pani mówiłem, mamy teraz sytuację taką, że w niektórych powiatach, w niektórych powiatach na terenie Polski, na terenie konkretnych województw ta liczba przypadków jest znacznie wyższa i tam szczególnie powinny być stosowane dalej idące środki. Natomiast w większości powiatów w Polsce takiej sytuacji, która mogłaby budzić jakiekolwiek zaniepokojenie, nie ma. W szczególności w województwie pomorskim i zachodniopomorskim, czyli takich dwóch województwach nadmorskich, bardzo popularnych z okazji wakacji, nie ma ani jednego powiatu, w którym ta liczba aktywnych przypadków przekroczyłaby dziesięć na dziesięć tysięcy mieszkańców. Oprócz tego chcielibyśmy wprowadzić możliwość nakładania kar na tych, którzy organizują różnego rodzaju imprezy, którzy organizują, którzy są odpowiedzialni za porządek w swoich przedsiębiorstwach, na przykład w sklepach czy w innych miejscach publicznych. To wynika z tego, że dzisiaj te, te podmioty zgłaszają się do nas i mówią, że one tak naprawdę nie mają powodu, aby powiedzieć swoim klientom, czy nie mają prawnej możliwości, aby powiedzieć swoim klientom, żeby opuścili ich lokal, że oni ich nie mogą obsłużyć. Ze względu na to chcemy dać takie narzędzie i w jasny sposób wskazać, że to nie będzie dopuszczalne, a czy, czy nie, nie, nie będzie dopuszczalne wchodzenie do sklepu, jeżeli się nie będzie tych zaleceń przestrzegać, no a tych, którzy tego nie będą przestrzegać, będziemy niestety musieli ukarać.
Mhm, ale jakie to będzie narzędzie tak konkretnie i jakie to będą kary, o których pan mówi? I za co?
No, to będzie narzędzie... To by... Dzisiaj miało być posiedzenie Senatu. Niestety z powodu tego, że jeden z panów senatorów, pan senator Libicki, któremu oczywiście życzę jak najszybszego powrotu do zdrowia, właśnie ma potwierdzony przypadek koronawirusa. Posiedzenie zostało przełożone na przyszły tydzień. Natomiast ja dzisiaj skieruję takie zaproszenie, żeby w formie zdalnej porozmawiać z senatorami z Komisji Zdrowia, Senackiej Komisji Zdrowia o tym, czy zaakceptują nasze propozycje poprawek do ustawy, która teraz właśnie trafia do Wyższej Izby Parlamentu. Dzisiaj ta komisja miała się odbyć. Chcielibyśmy właśnie zaproponować możliwość wprowadzenia regionalizacji różnych obostrzeń, ponieważ dzisiaj one są wydawane na terenie całego kraju, a ponadto chcielibyśmy wprowadzić także jasno, także zakazy i nakazy jasno obowiązujące nie tylko samych klientów, ale też i tych, którzy do tych miejsc przychodzą, którzy odpowiadają za porządek w tych miejscach, czyli właścicieli czy też najemców powierzchni handlowej i komercyjnej. I oczywiście, no, jak zawsze w takim przypadku za, za tym pójdą kary, natomiast my jesteśmy przekonani, że kary to jest oczywiście zawsze ostateczność i tak naprawdę mając na uwadze fakt, że to sami przedsiębiorcy zwracają się do nas z prośbą o to, żeby dać im narzędzia do tego, aby dbać o tych klientów, którzy przestrzegają z kolei tych zasad bezpieczeństwa sanitarnego, z wielką chęcią takie zmiany wprowadzimy i mam nadzieję, że Senat tutaj się do tych naszych propozycji przychyli.
Ale to będzie w praktyce wyglądało tak, że nie wiem, klient bez maseczki nie zostanie w sklepie obsłużony, czy zostanie z tego sklepu wyproszony. Jednocześnie właściciel sklepu czy, czy sprzedawca będzie mógł zadzwonić do, do sanepidu czy po policję. Jak to będzie w praktyce wyglądać?
Od samego początku, od samego początku epidemii y, mamy doskonałą współpracę z policją, mamy y, doskonałą współpracę z inspekcją sanitarną, natomiast no, wie pani, no, moim zdaniem, jeżeli ktoś nie będzie mógł być obsłużony, no to chyba dość szybko z tego sklepu wyjdzie, bo wtedy nie ma żadnego powodu, żeby w nim był.
Eksperci mówią, że rząd zrzuca winę na społeczeństwo. Nawet zresztą Andrzej Sośnierz, poseł Prawa i Sprawiedliwości, powiedział, że rząd tak naprawdę markuje walkę z epidemią i że zarzuca ludziom, że się nie stosują do obostrzeń. No i że wzrost zachorowań był do przewidzenia, więc moje pytanie brzmi, czy rzeczywiście był, czy Ministerstwo Zdrowia spodziewało się tego wzrostu, który notujemy w tej chwili.
Na pewno do przewidzenia było, że Andrzej Sośnierz będzie krytykował rząd po tym, jak tutaj <clears throat> jego pomysły nie zostały w jego ocenie w należyty sposób wzięte pod uwagę. Natomiast absolutnie no, nie ma mowy o tym, żeby tutaj z tą opinią pana posła Sośnierza się zgodzić, dlatego że o tym, w jaki sposób rząd radzi sobie z epidemią, to najlepiej to ocenić, najlepiej na ten temat się wypowiadać, patrząc na porównanie z innymi krajami Europy i całego świata. No i my jesteśmy w trzeciej, czwartej dziesiątce, jeżeli chodzi o liczbę przypadków, liczbę zgonów na milion mieszkańców. To są statystyki dostępne w internecie, każdy się może z nimi zapoznać. No i to wprost wskazuje, że ta, ta droga, którą myśmy obrali, jest zasadna i że te działania, które rząd i wszystkie jego instytucje podjęły w celu ograniczania rozprzestrzeniania się tego wirusa, są słuszne. Natomiast to, że takie wzrosty nadchodzą, to jest coś, co oczywiście myśmy brali pod uwagę, natomiast mamy też środki do tego, aby temu przeciwdziałać i ja jestem przekonany, że ta sytuacja, którą teraz mamy, będzie opanowana.
Mhm. Czyli y, rozwiązania, które proponował pan poseł Sośnierz, były szef N F Z u, w opinii rządu nie są dobrymi, skutecznymi działaniami, bo Andrzej Sośnierz powiedział, że sanepid, który wy-, odpowiada za wy-, wywiad epidemiologiczny, powinien być doposażony, że tam powinien, powinien być wzmocniony kadrami, podobnie z systemem zbierania wymazów, że jest niewydolny, no i bazą diagnostyczną, po to, żeby wyniki testów były chociażby najpóźniej następnego dnia, a nie tak jak teraz, że się czeka kilka dni.
Ale my na, my na bieżąco monitorujemy tę sytuację i y, analizując na przykład to, w jakim tempie te wyniki są wprowadzane do systemu, rzeczywiście widzimy, że są pojedyncze przypadki na terenie kraju, gdzie placówki sobie z tym nie radzą. Natomiast na przykład zbadaliśmy jeden duży szpital, który miał takie opóźnienie i wynikało to przede wszystkim z tego, że ten szpital przeprowadzał badania głównie na własne potrzeby, wobec powyższego wprowadzenie ich do ogólnopolskiego systemu no miało jednak mniejszą wartość dodaną niż w przypadku podmiotów, który świadczy takie usługi komercyjne na rzecz innych, na rzecz innych i na przykład tam pacjenci sami jakby muszą się dowiadywać czy sprawdzać na swoim internetowym koncie pacjenta, jaki jest ten wynik. Także my te parametry na bieżąco monitorujemy, bez nawet tutaj zachęt ze strony pana posła Sośnierza rząd przekazał kilkadziesiąt milionów złotych na to, żeby doposażyć inspekcję sanitarną. Ja przypomnę, że też od początku tego roku inspekcja funkcjonuje w nowej, w nowym modelu, który zwiększa współpracę pomiędzy poszczególnymi stacjami powiatowymi. No i to też jest duża zmiana i oczywiście pracownikom inspekcji za ich pracę w ostatnich tygodniach, miesiącach należą się bardzo duże podziękowania i ja mam nadzieję, że pan poseł Sośnierz, kiedy się z tą sytuacją dokładniej zapozna, to też do tych podziękowań się dołączy.
Panie ministrze, jak pan ocenia zachowanie Polaków w czasie wakacji? Widział pan pewnie plaże, widział pan miejsca publiczne. No, maseczek niekoniecznie, maseczki niekoniecznie tam są widoczne. Ma pan jakiś apel do, do tych, którzy podróżują? No mamy połowę wakacji.
Jak najbardziej to jest apel, który powtarzam już od kilku miesięcy, czyli stosujmy maseczki ochronne tam, gdzie nie jesteśmy w stanie zachować dystansu, bo przypomnę, że jeżeli jesteśmy w stanie ten dystans zachować, to też bez takiej maseczki możemy się poruszać. I stosujmy w miejscach publicznych, w miejscach, gdzie jest dużo osób, płyn do, do dezynfekcji. Warto też przypomnieć, że tak jak już mówiłem, w tych województwach nadmorskich, z których kadry, jak rozumiem, teraz pani mi pokazuje, liczba zakażeń, liczba nowych przypadków jest istotnie mniejsza niż w tych województwach, w których ona jest rzeczywiście duża i rośnie. No i myślę, że to też pokazuje, że to też pokazuje, że poza, <clears throat> poza otwartymi przestrzeniami Polacy zachowują jednak znacznie większe, można powiedzieć, znaczy znacznie lepiej przestrzegają tych reguł. Oczywiście chcielibyśmy, żeby wszędzie, w każdym, w każdym miejscu, gdzie to jest konieczne, tak było i do tego przez cały czas jako Ministerstwo Zdrowia i cały rząd zachęcamy.
A co może wydarzyć się po wakacjach już jesienią? Na co powinniśmy się nastawiać, na, na, nastawić, na co przygotować? Bo doktor Sutkowski, prezes warszawskich lekarzy rodzinnych, powiedział, że jego obawa jest taka, że jesienią zabraknie miejsc w szpitalach i mogą być ogromne kłopoty ze sprzętem.
Pan doktor Sutkowski, bo ja się akurat z tym cytatem miałem okazję zapoznać, powiedział, że taka możliwość istnieje, natomiast y, trudno absolutnie uznać to y, za pewne i ja się zgadzam z y, tutaj ostrożnym podejściem pana doktora, bo powinniśmy się przygotować na wszystkie możliwe warianty i dlatego y, wyposażamy polskie szpitale, polskie placówki ochrony zdrowia właśnie w sprzęt ochrony indywidualnej. Y, Bardzo istotnie powiększyliśmy nasze zasoby, jeżeli chodzi o te zapasy strategiczne, które możemy w każdej chwili udostępnić placówkom. Myślę, że to jest, myślę, że to jest taki kierunek, w którym powinniśmy podążać, czyli szykować się nawet na te bardziej pesymistyczne scenariusze, ale ja bym absolutnie nie przesądzał, że jeden z nich się zmaterializuje, dlatego że widzieliśmy, że różne kraje zupełnie i różne sposoby przez tę epidemię przechodzą i ja mam nadzieję, że także i na jesieni uda się dzięki dobrej organizacji doprowadzić do tego, że liczba tych przypadków nie wystrzeli tak jak w na przykład krajach południa Europy, ponieważ tak, tak jak to się wtedy stało, to, to doprowadziło do tego, że systemy ochrony zdrowia w tych krajach nie miały niezbędnej wydolności, która pozwoliłaby im pomóc wszystkim pacjentom. W Polsce to nie miało miejsca i mam nadzieję, że tak będzie też na jesieni. Natomiast to, o czym mówił pan doktor Sutkowski, czyli Właśnie kwestia tego, co wydarzy się wtedy, kiedy pacjenci z podobnymi objawami, czyli pacjenci najprawdopodobniej z grypą, będą obawiać się, że mają właśnie koronawirusa, no to to jest kwestia, w, w sprawie której pracują konsultanci krajowi, profesorowie, najlepsi eksperci w Polsce, których zadaniem jest przygotowanie tego systemu w taki sposób, aby oddzielenie tych dwóch grup było realnie możliwe i w praktyce doprowadziło do tego, że właśnie gabinety lekarzy rodzinnych, izby przyjęć nie zostaną wyłączone z funkcjonowania także dla pacjentów innych niż ci z podejrzeniem koronawirusa.
Panie ministrze, Ukraina uznała Polskę za kraj podwyższonego ryzyka. Po przyjeździe z Polski tam konieczna jest teraz kwarantanna. Czy słusznie? To po pierwsze, a po drugie, czy my też powinniśmy się spodziewać jakichś obostrzeń dotyczących wyjazdów jeszcze przed końcem wakacji?
Jeżeli chodzi o obostrzenia dotyczące wyjazdów do innych krajów, to po pierwsze chciałbym wskazać, że jeżeli chodzi o ruch w drugą stronę, czyli z Ukrainy do Polski, to takie ograniczenia funkcjonują już od wielu, wielu tygodni, także tutaj nie, nie można też wykluczyć tego, że jest to po prostu taka dyplomatyczna odpowiedź, można powiedzieć pewna forma nacisku na Polskę, aby te ograniczenia znieść. Jeżeli chodzi zaś o inne kraje, to my tutaj na bieżąco tę sytuację monitorujemy. Chociażby w ubiegłym tygodniu wprowadziliśmy zakaz lotów do Luksemburga i do Czarnogóry, właśnie w związku z tym, że zgodnie z danymi E C D C, czyli tego ogólnoeuropejskiego podmiotu zajmującego się monitorowaniem rozwoju chorób zakaźnych, w tych krajach liczba nowych przypadków istotnie wzrosła i my ten proces będziemy kontynuować i cały czas będziemy monitorować sytuację w innych krajach. Jeżeli będzie taka sytuacja, że w którymś z nich ta sytuacja będzie niebezpieczna dla Polaków, czy będzie tak, że będzie podwyższona szansa na to, że ktoś wracając do Polski będzie miał tego wirusa, to oczywiście będziemy wprowadzali wszystkie racjonalne rozwiązania i tutaj nie można niczego wykluczyć, ponieważ walka z epidemią od samego początku zakłada to, że musimy dostosowywać się do y, sytuacji, która się bardzo dynamicznie zmienia, a tym lepiej i tym łatwiej nam się będzie dostosować, im lepiej będziemy do tego przygotowani. No a w mojej ocenie te przygotowania y, zostały poczynione na odpowiednim poziomie.
Panie ministrze, z Białego Domu słychać, że Stany Zjednoczone są w nowej fazie epidemii, że wirus jest tam coraz bardziej rozpowszechniony, że jest po prostu inaczej niż było w marcu i w kwietniu i że trzeba jednak rozważyć i to mocno um, ograniczenie zgromadzeń, bo właśnie stamtąd jest najwięcej zakażeń i najbardziej się rozprzestrzenia wirus właśnie tą drogą, nie poprzez pojedynczego nosiciela. Czy U nas też rozważane jest, rozważane są nowe limity, na przykład na weselach.
Pani redaktor, no na, na szczęście w Polsce sytuacja nijak nie ma się do tej, z którą muszą się mierzyć Amerykanie, ponieważ tam liczba zakażonych jest liczona już w milionach, a w Polsce nie przekroczyła pięćdziesięciu tysięcy. Także z pewnością musimy też patrzeć przez pryzmat tego, że do zupełnie innych problemów są proponowane zupełnie inne rozwiązania. No i też warto wskazać, że jeżeli sobie prześledzimy te informacje, które napływają do nas ze Stanów Zjednoczonych na temat źródła tych protestów, źródła tych wystąpień ulicznych, możliwe, że też jest tak, że tutaj nie tylko kwestie związane z ochroną zdrowia mają kluczowe znaczenie, ale to oczywiście najlepiej na ten temat wypowiedzą się eksperci od polityki amerykańskiej. Ja ze swojej strony mogę dodać, że tak jak już powiedziałem, my na bieżąco dostosowujemy działania polskiego rządu do tego, jak zmienia się sytuacja, a o takich, o takim zakresie epidemii, jaki mamy w Stanach Zjednoczonych, do tego Polsce jeszcze jest bardzo, bardzo daleko.
Czyli nie będzie zmiany, jeśli chodzi o liczbę osób mogących brać udział w zgromadzeniach, ale minister Szumowski zapowiadał też, w cudzysłowie, naloty policji na wesela. Jak one mogą wyglądać w praktyce?
Jeżeli chodzi o wesela, to tutaj rzeczywiście chcemy zaproponować stworzenie takiej prostej aplikacji internetowej, w której moglibyśmy na potrzeby wywiadów epidemiologicznych zgłosić wszystkich naszych gości. Myślę, że to jest bardzo wygodne i wszyscy rozumieją, że jest taka wyjątkowa potrzeba, żeby w sytuacji, w której wiemy o tym, że na tych weselach było kilka przypadków zakażeń, żeby ułatwić pracę inspekcji sanitarnej. I w mojej ocenie to jest dobra alternatywa do istotnego ograniczania takiej działalności. Tak jak już mówiliśmy, też rozważamy kwestię regionalizacji, czyli na przykład w takich powiatach, w takich rejonach, gdzie liczba tych nowych przypadków jest szczególnie wysoka, możliwe, że takie restrykcje zostaną wprowadzone. Natomiast ja też jest, ja też jestem przekonany, że tutaj taka sugestia, jakobyśmy mieli pójść tą ścieżką amerykańską w tym zakresie, myślę, że to na to jest jeszcze dużo, dużo za wcześnie, chociaż tak jak, tak jak już mówiłem, my jesteśmy gotowi na to, żeby działać szybko. Międzynarodowe badania potwierdzają, że istnieje bezpośredni związek między tempem wprowadzania konkretnych obostrzeń, a skutecznością działania rządów w właśnie walce z koronawirusem. No i polski rząd w tym rankingu sporządzonym przez międzynarodowych ekspertów jest w absolutnym światowym topie.
Panie ministrze, na koniec jeszcze pytanie o zapowiadaną na jesień rekonstrukcję rządu. Czy to prawda, że minister Szumowski sam chce odejść ze, ze stanowiska?
Pani redaktor, najlepiej w tej sprawie zapytać pana ministra Szumowskiego. Ja z nim na ten temat nie rozmawiałem i myślę, że tutaj informacji najlepiej zaczerpnąć źródła.
No nic, w takim razie będziemy kierować pytanie bezpośrednio do ministra Szumowskiego, a co będzie jesienią, no to też się przekonamy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Janusz Cieszyński, wiceminister zdrowia. Dobrego dnia życzę, panie ministrze.